Już włączam to.
Tak, tak.
Takie pytanie.
Oczywiście jak będziemy widzieli już tam gdzieś się będzie wyłaniał pierwszy zawodnik, zawodniczka, yy, to klaszczemy, piszczymy, cieszymy się, skandujemy, nie wiem, po prostu szał. A oczywiście jak zobaczymy, to usuwamy się, ponieważ powiew wiatru yy, spowodowany prędkością, z jaką będzie biegł biegacz lub biegaczka, może nas po prostu powalić. Kochani, tym, którzy jeszcze nie słyszeli, jeszcze tak zaszli, a nie wiedzą, gdzie są i z jakiej, i z jakiej okazji, to przypominam, że trwa trzeci bieg papieski, ostrołęcki bieg papieski, którego sprawcą w cudzysłów jest uczniowski klub sportowy Klan, ale oczywiście nie sam, nie sam, tylko przy wielkim współudziale różnych instytucji. Ale najważniejsi to oczywiście miasto Ostrołęka. Miasto Ostrołęka wspiera nie tylko U K S Klan w zakresie organizacji tego biegu, ale również ich innych, oczywiście pan przewodniczący Rady Miasta również w formie medali, pucharów, nagród. Oczywiście drugie liceum ogólnokształcące, którego kadra niekoniecznie chyba zrzeszona cała w U K S Klan, prężnie pracuje tutaj w biurze zawodów. Parafia pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny w Ostrołęce. Już biegnę! Biegnę! No nie, i co? No i zobaczcie, znowu on! Znowu on! Znowu to już się robi nudne! Żartuję! Przemysław Dąbrowski! Kochani, kochani, proszę zejść z trasy, uciekaj, uciekaj, bo jak będzie wiatr za nim to... Kochani, wielkie brawo, wszyscy, brawo, brawo, brawo! I wszyscy oczywiście trzymamy kciuki za start w olimpiadzie, a drugi Adam Piątkowski! O, Adam Piątkowski, poznaję cię, poznaję cię już! U K S siódemka, drugi! O, brawo!
No i trzeci już! I też U K S siódemka. No słuchajcie, to tak krótko ta impreza będzie trwała, co jest? Tak szybko, tak szybko, nie wstydzicie się za szybko! Kochani, ja poznaję wam Sokoli wzrok, Karol Rogoziński, U K S siódemka, brawo Karol! Witamy cię na mecie! No i tak, już podium, jeżeli chodzi o płeć mniej ładną. Mamy. No i tak, tak mówię, najgorsze miejsce po czwarte, tu zawodnik z numerem osiem. Co jest? A, biegną! Super, że mi podpowiadasz. Brawa, brawa, witamy wszystkich! Dla wszystkich są brawa. Kochani, tu padają takie propozycje z publiczności, że na pewno przekażę organizatorom i wezmą pod uwagę. No i pierwszy chyba e, przedstawiciel Rady Miasta tutaj, pan Michał Skowroński. O i tu się wysypało, wysypało się. Kochani, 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 chyba, chyba e, pierwsza przedstawicielka płci przepięknej za chwilę tu nam się wyłoni. Dawaj, kobieto! Brawa dla pierwszej dziewczyny dobiegającej do mety i dla tego zawodnika numer sto siedemdziesiąt sześć! I druga, o ile się nie mylę, to jest U K S Klan. U K S Klan. Brawo, Magda! Eee, zostawiamy. Wiktor, dawaj! U K S Klan, taki mały, a wiecie ile on ma pary w nogach? I kolejna zawodniczka, proszę, dopingowana, podejrzewam jakieś koneksje tu klubowe, rodzinne. Poczekaj, człowieku! Ja zaraz zobaczę. Yy, kochani, o, biegnij! Ale finisz, kochani, między, między Darkiem, oczywiście zresztą Klaudia Baczewska. Ojej, oj.
Yy, zapraszamy oczywiście wszystkich, którzy ukończyli bieg i wyrównają oddech, to yy, stoisko z wodą i ciastem. Chipy po lewej stronie, tuż przy wodzie. Brawo, stoi pojemnik na chipy. No wielkie brawa, teraz to wysyp jak grzybów po deszczu we Młyśnie. Wielkie brawa, witamy, witamy Łukasz Klan. E, witamy pozostałych zawodników, każdego, który kończy bieg. E, tam e, brawo pięćdziesiąt jeden, brawo czterysta trzynaście, czterdzieści osiem, czterysta dwadzieścia osiem, czterdzieści, czterysta trzydzieści, czterysta siedem. O, nie nadążę. Yy, babcia, ta pani, która tutaj mówiła, że tam chyba siedmioro wnuków jej biegnie, to mówi, że ci, którzy wpadają na metę, wielkie brawa, witamy was, wróciliście, trafiliście, cieszymy się. Yy, żeby ci, którzy dobiegną najszybciej, wielkie brawa dla zawodnika z numerem czterysta sześć. O, ale zakręt, ledwo po prostu się wyrobił, taki ostry wiraż. Yy, żeby ci, co biegną, dobiegają najszybciej, biegli jeszcze raz. Brawo, brawo, brawo! No i teraz y, grupami, grupami biegną biegacze, super. O, ale tutaj uwaga, uwaga, rozejść się na boki. Ja podejrzewam, że to tak sześć kilometrów to też by był taki szybki finisz, ostry. Oj, tutaj uważaj, uważaj kolega, uważaj, uważaj, idziesz! Czujny był, chociaż długo nie ostrzegła, to ciekawe, ciekawe, ciekawe. Brawo, wielkie brawa! A tu walka między dziewczynami Astra i co będzie, i co? O, Julia, Julia, do końca! A tu na luzie, spokojnym leszczem, ale brawa wielkie za przebiegnięcie. Tam Adam, proszę, Adam, widzę cię, widzę jak ty finiszujesz! Dziewczyny, dziewczyny i chłopaki, wielkie brawa! O, pan dyrektor!
Kochani, następni biegacze, jak dziewczyny i chłopaki walczą, wielkie brawa, to już końcówka, witaj Martyna Gazu! Eee, dawać, dawać, to już finisz! Adam! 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 Super! Ojej, ojej, teraz to nie nadążam, kochani. Uuu! Sporo was, super, brawa, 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 numer jedenaście, sto czterdzieści trzy, sto czterdzieści cztery. O proszę, tu zakochana para, nie wiem czy Jacek i Barbara, ale brawa dla nich. Brawo, brawo, wszyscy biegną was, chłopak. Maćko? Maćko Team, ale nie z Bogdańca chyba. Kochani, przypominam, jak odsapniecie, wielkie brawa, tata z córką tutaj biegnie. Eee, kochani, przypominam o chipach. Numery niebieskie, czyli nie z e, listy rezerwowych, odklejają chip i wrzucają do pojemnika, który znajduje się przy wodzie. Hania, brawo! Hania, śmignęła, że Kacper też. Eee, I wrzucamy chipy do pojemnika, który znajduje się przy wodzie. Yy, osoby, które startują z listy rezerwowych, witamy bardzo, yy, zostawiają i numer, i chip. Wielkie brawa, super! Klub karate. Ojej, Kuba, Kuba, normalnie wypadłeś za tego zakrętu jak burza. Ej, kochani, wyglądamy, bo tu kurier dobiegł i informuje. Tak, tak. I tradycji stało się zadość. To już chyba trzeci bieg, gdzie na metę, gdzie na metę obok siebie. Yy, zaraz biegnie małżeństwo, proszę bardzo, wielkie brawa, tuż za nimi pan Grzegorz Chmielewski. Tak, tak. I pani prezes.